Robert Ruchała po udanym debiucie, mogę śmiało powiedzieć, że jest chyba nowa definicja powiedzenia walczyć do ostatniej sekundy.
Tak, no nie spodziewałem się tego, myślałem, że będzie druga runda, ale udało się y, skończyć tą walkę przed czasem. To naprawdę było tak y, już y, zaciśnięte, ta balaszka, że ja już czułem, że mu łamie rękę i, i właśnie myślałem, że albo sędzia to przerwie, albo w dru- do drugiej rundy będzie chodził, wychodził ze złamaną ręką.
W drodze do Medical Pointu powiedziałeś: Jezu, zrobiłem to, udało się, udało się. To co czujesz teraz?
Emocje nie do opisania. Ogólnie ja jak wchodziłem do medical roomu, no to powiedziałem, że spełniłem właśnie marzenie, bo kiedyś pamiętam moje pierwsze K S W, na którym byłem. Było to K S W trzydzieści trzy, kiedy walczył Michał Materla z Mamedem Khalidowem. I oglądałem tą galę cały, byłem tak podekscytowany tymi wszystkimi walkami. I powiedziałem, pamiętam mamie takie słowo, że zobaczysz mamo, będę kiedyś walczył w K S W. I, i, i udało mi się. I spełniłem to marzenie i jest super. Jest po prostu tak, jak ma być. I, i udało mi się spełnić marzenie i pamiętajcie, jak się kiedyś będziecie zastanawiali, czy warto, to warto. Warto spełniać marzenia.
Słyszałeś, jak Michał Materla zareagował na to, na artykuł, który był opublikowany i na to, że powiedziałeś, że jest twoim idolem?
Yy, Nie, nie widziałem, ale spotkałem go podczas drogi do, yy, do, na wywiady i zrobiłem sobie z nim zdjęcie i powiedziałem mu, że jest moim idolem. I powiedział, że czytał y, artykuł i że to, co tam napisałem, to po prostu jest coś niesamowitego i fajnie, że mi się udało.
E, Chciałem zapytać o tą akcję kończącą. Czy ty słyszałeś ten e, dźwięk, sygnał informujący o tym, że do końca rundy pozostało dziesięć sekund? Bo zastanawiam się, co było w twojej głowie. Wiesz, mm, walczyć o to, było ryzyko, że się nie uda, tracić siły. Co, co wtedy sobie myślałeś? Czy byłeś jednak tak pewien, że, że to skończysz, że po prostu poszedłeś po swoje?
Nie, po prostu jak słyszałem, że tam narożnik krzyknął mi, że dziesięć sekund do końca, no to stwierdziłem, że trudno, próbuję. Jak nie wyjdzie, to będzie druga runda, a jak wyjdzie, no to będzie koniec walki. I zaryzykowałem, poszedłem na sto procent po tą technikę, nie, nie odpuszczałem żadnej siły tam yy, i, i udało się, jak widać. No naprawdę, nie, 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 nie chciałem odpuścić. Wiedziałem, że zostało dziesięć sekund, że odpocznę podczas rundy, więc poszedłem na sto procent w to poddanie.
A czułeś, że rywal odklepał? Bo widziałem to e, na powtórce.
Nie czułem, że klepie, tylko słyszałem, że krzyczy, że właśnie robi a i wtedy poczułem chrupanie ręki i, i stwierdziłem, że kurczę, albo sędzia zaraz przerwie, albo no po prostu wyjdzie do drugiej rundy ze, ze złamaną ręką.
Po pierwszym twoim kopnięciu postanowiłem sobie liczyć, ile ich będzie jeszcze w pierwszej rundzie. Nie wiem, naliczyłem pięć, sześć, a na, na brzuchu Domina pojawiły się takie ślady walki dosyć konkretne. Czy to było założenie na ten pojedynek? Bo były fronty, były gdzieś kopnięcia na wątrobę.
Nie, założeniem było boksowanie i to robiłem podczas y, rozgrzewki. Cały czas ogólnie boksowałem z wujkiem.
Radosławem Pietrzkiewiczem, który ze mną tutaj przyjechał. Naprawdę dzisiaj czułem się, wychodząc do klatki, tak, jak powinienem. Chciałem po prostu wyjść i być pewny wszystkich moich umiejętności. I było tak. Zabrakło mi tylko y, uderzenia rękami, ale myślę, że w drugiej rundzie już by było inaczej, ale no dru- do drugiej rundy nie doszło. Lecz y, naprawdę w stójce dzisiaj czułem się wyśmienicie i nie miałem czegoś takiego, że gdzieś się cofam, czy się boję dostać. Chciałem nawet dostać, chciałem poczuć to uderzenie na czole, czy gdzieś na, na głowie, ale no, myślałem, że dojdzie do drugiej rundy, będziemy tam boksować, niestety się nie udało. Cieszę się, że wygrałem w pierwszej.
To jakie są plany na K S W? Mocno namieszać?
Tak, mocno namieszać. Ja zawsze postawiam sobie cel jasny, że chcę być po prostu najlepszy, chcę, chcę dominować i mam nadzieję, że kiedyś zawalczę o pas K S W i o najwyższe trofea.
Co, czy będę mógł cię spodziewać się, że zobaczymy ciebie w grapplingu Kraków już podczas zajęć bez rękawic w końcu? Bo to dzisiaj był scenariusz tego, co na co dzień widziałem zawsze e, na zajęciach.
Nie wiem, nie mam pojęcia. Szczerze to cały czas chcę robić to, co robię, bo wychodzi mi to dobrze. Może się przejdę na kimona, bo Dominik Woźniak coś tam mówił, żeby się przejść na kimona, żeby sobie wyluzować. Ale czy to zrobię? Nie mam pojęcia. Na razie chcę skupić się na świętowaniu.
Po zakończeniu waszego pojedynku Maciej Kawulski bił brawo prosto do ciebie. Czy ty to widziałeś i jak to skomentujesz?
Tak, widziałem, ponieważ nawet zapytałem, czy się podobało. I, i powiedział, że, że mu się bardzo podobało i zaczął klaskać, więc, więc chyba tak było.
A to zwiastuje kolejne pojedynki, skoro szef organizacji bije ci brawo, ale mnie bardzo ciekawi, czy te wszystkie ruchy na klatce były ciężko wyćwiczone na klatce, jakieś u siebie w klubie, te wszystkie salta, ile było prób wcześniej?
Ja kiedyś ćwiczyłem akrobatykę i bardzo, bardzo dużo salt y, udawało mi się wyćwiczyć. Kiedyś byłem naprawdę na, na jednym z najlepszych w gimnazjum. Y, robiłem różne kombinacje od, y, od ściany, jakieś salta i, no i nauczyłem się tego w gimnazjum i spróbowałem dzisiaj z klatki salto. Troszeczkę miałem w głowie takie, kurczę, jest wysoko, ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. No i stwierdziłem, dobra, trudno, najwyżej zamienię nogę. No i zrobiłem to salto, udało się. Raczej się udało, nie wiem jak to wyszło, muszę zobaczyć w powtórce, ale zaryzykowałem i chyba fajnie to wyszło.
To jak po udanym debiucie, czego możemy się spodziewać wieczorem?
Wieczorem? Yy, szczerze nawet nie mam pojęcia, co będzie wieczorem, ale na pewno będę w niebo wzięty. Będę po prostu chodził po pokoju i może coś, może coś po prostu wypiję w końcu, bo ja tak naprawdę nigdy, nigdy nie piję, nigdy. Ja zawsze jestem na trzeźwo, zawsze odpuszczam i może dzisiaj K S W udało się wygrać, spełniłem marzenie, może dzisiaj w końcu sieknę jakieś piwko.
Smacznego, gratulacje.
Dziękuję bardzo i pamiętajcie, spełniajcie marzenia. Warto. Dziękuję.
Dzięki wielkie.